Witam Was serdecznie. Chciałbym troszeczkę sprawdzić, jak wygląda sytuacja w mieście Shenzhen, gdzie się znajduję, gdzie urzęduję. Jak wygląda sytuacja z religią? Jak to naprawdę wygląda, tak? Czyli jak ta religia jest tutaj tłamszona w Chinach, jak jest niszczona. Także dzisiaj pojedziecie ze mną i sprawdzimy to, bo jestem bardzo ciekawy tej całej sytuacji. A ponieważ jest piękna pogoda, ja mam chwilę czasu, to możecie ze mną pojechać. Zapraszam Was serdecznie. Okej, ale zanim pojedziemy i pokażę Wam, jak wygląda sytuacja, musimy się wrócić do wywiadu pana Tomka, który pojawił się niedawno na YouTubie. No niedawno jak niedawno, 2 miesiące temu. Zostawiłem tam swój komentarz, teraz go zobaczycie. Ale niestety nie otrzymałem jakiejkolwiek odpowiedzi. Prawdopodobnie mój komentarz został usunięty i ja tylko go widzę. Pojedziemy i w ramach prawa cytatu pokażę Wam urywki z tego wywiadu. Ten wywiad, link do tego wywiadu jest oczywiście na dole podany. Także zapraszam serdecznie.
Jeszcze inni nie mają wyjścia. Mój dzisiejszy gość, Lei Huanqi, nazywany także Tomkiem, przebył tysiące kilometrów z Xi'an w Chinach do Torunia w Polsce, żeby móc normalnie żyć.
Ponieważ jestem wierzący, wierzę w Boga i niestety, że teraz w Chinach to jeszcze nie możemy wierzyć, co chcemy. To znaczy, że w naszym kraju teraz komunizm i ateizm to jest takie główne wiary. Więc niestety, że na przykład chcemy jeździć do kościoła albo coś, to nie udało mi się tak.
Też powiedziałam o tym, że będziemy rozmawiać o prześladowaniach chrześcijan w Chinach. Jakbyś mógł powiedzieć, na czym polegają te prześladowania? Co to znaczy, że w XXI wieku chrześcijanie są wciąż prześladowani?
Ale na przykład dla nas, jeżeli jesteś wierzący, chcesz chodzić do kościoła, czyli to od razu rząd powiedzieć, że to jest nielegalne. Bo
Mhm.
chyba to był chyba 6-7 lat temu, kiedy jeszcze byłem w Chinach, inne województwie, bardzo blisko do morza. Czyli tam był bardzo dużo krzyżów, ale chiński rząd decydował, że odbudowali, czyli zniknąć, tak, zniknąć.
Musi zniknąć. Mhm.
Gdzie się spotykaliście w takim razie? Na nabożeństwa z księżmi, z pastorami?
Z kim? To oczywiście na przykład w naszym mieszkaniu, ale czasami zmienimy lokalizacji.
Mhm. A czyli no, uprawialiście taki kościół podziemny.
To może tak powiedzieć.
No i myślę, że to by chyba było tyle z tych urywków Tomka. No ale przelećmy sobie może i sprawdźmy. No, pojechałem, prawda, także no chyba warto zobaczyć, jak to wygląda z tą ilością kościołów, a jak to wygląda, to może zobaczycie tutaj. Tu wam pokażę, jak to wygląda właśnie dokładnie na mapie. Okej, jedziemy, słuchajcie, jedziemy sprawdzać, jak to z tymi kościołami jest, czy to atrapy, czy może jakieś muzealne budynki. Jedziemy. No i mamy piękny kościół. Zobaczcie, jaki ładny. Piękny, ładny, duży. Dzieci w środku się bawią. Zaraz wam pokażę. Niestety nie możemy wejść do środka. Tu mi się podoba. Pan przyjechał. Ma krzyż w samochodzie i również ma nalepki I love China. Ładne witraże. Kościół jest z 2018 roku. W 2018 roku został oddany do użytku. Także został oddany do użytku 2 lata. Czekajcie. No niedawno. No niedawno. Niedawno. Ładny. Okej, jedziemy do następnego. Jutro jest msza tutaj o godzinie 15. Ja porozmawiałem dzisiaj jeszcze tutaj z paniami odnośnie chrztu Ani.
Kościół znajduje się w bardzo zatłoczonym miejscu, naprawdę fajnej okolicy i proszę zwróćcie uwagę, ile ładnego miejsca i w jakim ładnym miejscu został umieszczony. To nie jest tak, że to miejsce tutaj jest jakieś tanie. To nie są tanie rzeczy. I zwróćcie uwagę, ile jest miejsca dla ludzi, dla społeczności, która tam przychodzi, religijnej, na zewnątrz. Miejsca parkingowe, ładnie utrzymane. Nic tylko pozazdrościć. Nie patrzyłem się dokładnie na kościoły typu, że załóżmy chrześcijański, ewangelicki, katolicki, jakiś tam, jakiś tam. Kościół to kościół, wyznanie to wyznanie. Chodzi o to, żeby wam pokazać, jak naprawdę to wygląda. Pamiętajcie, Shenzhen ma tylko 40 lat. No, jesteśmy przy drugim kościele, który dzisiaj zwiedzamy, oglądamy. Dzisiaj jest sobota, nieczynne. No ale warto, żebyście zobaczyli. Podobało mi się przy tamtym kościele, ponieważ tam była bardzo fajna sytuacja. Dzieci się bawiły w środku. Jest trochę inaczej niż w naszych kościołach, z tego co pamiętam. Grają w Babingtona, grają w różne gry przed lekcją religii. Także to dosyć, dosyć ciekawie wygląda. Ok, idę kogoś poszukać, może będę mógł wejść i nagrać, to wam pokażę. Kościół w 2012 roku wybudowany. Bardzo ładne, ładne wejście. I bardzo fajni, bardzo fajni ludzie tutaj są. Zapraszają nas wszystkich, żebyśmy przyjeżdżali. Także jest bardzo ładny kościół. Pokażę wam jeszcze troszeczkę z tej strony, żebyście zobaczyli. Elegancko, pięknie. Jedziemy dalej. Bardzo ładny kościół, duży. No, także tak to wygląda. Zobaczcie. Bez problemu można przyjść i się pomodlić. A tutaj macie, proszę, możecie wysyłać datki na kościół, czyli na tacę. Tak to wygląda w Chinach. Piotruś zapłacił. Wjazd, proszę bardzo, jest oznaczony, także nie ma problemu, nie jest nigdzie ukryty. Ok.
Obejrzeliśmy, bardzo fajni ludzie naprawdę przyjęli mnie. Oczywiście nie wiem, czy ksiądz, czy nie ksiądz, bo w sutannach nie biegają. A my jedziemy dalej. Zapraszali mnie na jutro, mówią, żeby przyjechać. Ja mówię, że przyjadę, ale nie jutro, a za tydzień, bo na jutro jestem umówiony w tym pierwszym kościele. No już powiedziałem, że tam przyjadę z Anią. No a tu wpadniemy w następną niedzielę. Zresztą prawdopodobnie będę co niedzielę starał się do innego kościoła podjechać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, zwijamy się, lecimy dalej. Obejrzeć dalej te miejsca zakazane w Shenzhen. A tu już jesteśmy w miejscu, które, muszę wam powiedzieć, wielkością mnie pokonało. Zobaczcie, jaki ten kościół jest olbrzymi. Zwróćcie na to uwagę. To jest po prostu kolos. Kolos, który jest dokładnie po prawej stronie jest centrum handlowe. Dokładnie w miejscu, naprawdę centralnym miejscu w Shenzhen. Oczywiście wszystkie tego typu kościoły, czy to będą, załóżmy, no poza meczetem, meczet mam gdzieś nagrany, ale tutaj akurat nie zobaczycie meczetu. Dołożymy i meczet, natomiast jest umiejscowione to naprawdę w dosyć centralnym punkcie. Kościół piękny, duży. Niestety nie mogłem go zobaczyć w środku, ponieważ nie było księdza, nie było proboszcza, a osoby, które były w środku, jakoś nie za bardzo chciały mi udostępnić, żebym sobie tam biegał z kamerą. No okej, rozumiem. Nie wiadomo, co nagram i jak nagram. Także przyjadę tutaj w to miejsce już w momencie, kiedy będzie proboszcz i spróbujemy również zrobić, może się uda, jakieś urywki z mszy. No zobaczymy, ale wiecie, takie rzeczy trzeba ustalić, umówić i dogadać. Okej, zobaczcie sobie to miejsce, bo naprawdę jest piękne.
Taka ciekawostka dla Was, to co widzicie po prawej stronie u podnóża kościoła, to jest taki park, nie park, gdzie są parasole ustawione, gdzie możecie sobie przyjść, możecie usiąść, porozmawiać ze znajomymi. Także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Bardzo ładny budynek. Warto przyjechać w niedzielę i przyjadę tutaj w niedzielę na pewno. Oj, nie będzie łatwo, nie będzie łatwo, słuchajcie, strasznie korki. Ja mam teraz jakieś pół godziny do następnego kościoła, a również stąd mam do tego kościoła na Baoanie, do którego Was chciałem zawieźć, bo to był kościół, do którego chodziłem od samego początku w Shenzhen. Mam godzinę stąd i 30 minut, ale pojedziemy, najwyżej zajedziemy na wieczór, zobaczycie. Dojechałem do ostatniego mojego punktu z dnia dzisiejszego. To jest Kościół Jezusa Chrystusa na Baoanie. Podejdziemy tam, zobaczymy, czekam na światełka. Niestety jest już ta godzina, że no niestety, dalej już nie ma sensu jechać. Bardzo duże korki, ale podjedźmy, zobaczmy, czy tam się coś dzieje. Czy ten pan Tomek, co to uciekł z Chin, jak mu tam było? By Kolec, Bolec, nie pamiętam. Ten, co uciekł z Chin i powiedział, że kościoły burzą. No to jedziemy zobaczyć, jak to tam jest naprawdę. Jedziemy. Niestety ze względu na mojego ryja, który jest bardzo mocno podobny do ryja Ujgurów, Xinjianów, w poprzednim kościele miałem problem. Musiałem długo tłumaczyć, bardzo długo tłumaczyć, skąd jestem, ale tak czy inaczej za bardzo mi nie uwierzono, także nie za bardzo mogłem zrobić tam wideo w środku. Tak mi się wydaje, że to był powód, nie? Ludzi trochę było. Ale dowiedziałem się jeszcze jednej ciekawej rzeczy, akurat w tym kościele poprzednim, którym byłem. Muszę sprawdzić, jak to jest naprawdę. Powiedziano mi, że chrzest dziecka od 18 roku życia. Nie wiem, czy to prawda. Muszę to sprawdzić. Dlaczego mówię, że muszę sprawdzić? Bo w poprzednim kościołach, jak byłem tych dwóch, no to bez problemu nawet dostałem książeczkę do zarejestrowania chrztu. No dobra, pogadamy jeszcze o tym, pomyślimy, jak się o tym dowiedzieć. No dobra, a tak wygląda, słuchajcie, Kościół Jezusa Chrystusa. Duży kościół, ładny kościół. Nie wiem, czy będę miał się kogo zapytać tutaj, czy będę mógł to sfilmować w środku. Ja chodziłem tutaj. Bardzo fajny kościół. No, mszy nie rozumiałem za bardzo. Czekajcie. Zobaczmy, co tu jest. No nie wolno robić zdjęć, tak? Nie wolno palić i nie zasuwajcie na telefonie. No i oczywiście krótkie spodenki zabronione, czyli już nie wejdę, bo jestem w krótkich spodenkach. Jak się odbywają mszy tutaj? Mamy o 7:30, 20, 9, 15, 14 i macie QR koda, żeby się coś dowiedzieć. Ja już to skanuję. Czy nam to skanować? Zobaczymy. Follow. Zobaczcie, jaki ładny kościół. Do środka nie wejdę, mam krótkie spodenki. No i oczywiście nie byłoby ładnie, jest tam jakaś msza się odbywa, więc nie wejdę, ale zobaczcie, jak ładnie. Tutaj jest fontanna Maryi. Zobaczcie, ładnie. A tutaj mamy opisy po chińsku. Oczywiście, tak jak widzicie, można sobie w kosza pograć. Dzieci sobie grają przed jakimiś tam lekcjami religii. Bardzo ładny kościół. Bardzo mi się podoba. No i tak jak widzicie, normalnie kościoły funkcjonują w Chinach. Nie ma żadnych kłopotów, nie ma żadnych problemów. Oczywiście są środki ostrożności, one muszą być. No ale one, to już jest rozmowa na inny temat. Natomiast nie ma kłopotu, ludzie wchodzą na mszę. To by było chyba na tyle z tego pokazania Wam, jak to tak naprawdę jest w tych Chinach. Jestem w Shenzhen. Shenzhen istnieje od 40 lat. Te kościoły, które są wybudowane 2018 rok, 2010, 2009. I nikt nie burzył kościołów, bo to miasto ma tylko 40 lat, tylko je budował. Także, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
I zawsze patrzcie się i sprawdzajcie to, jakie informacje dostajecie. Pozdrawiam Was. Przejadę się jeszcze troszkę naokoło. Proszę bardzo, tu macie ładny obelisk. Tak wygląda z zewnątrz. Dla tych wszystkich mądrych, co zaraz zaczną tam krzyczeć, że flaga chińska tu wisi. Tak wisi, jak najbardziej. Tak jak w Polsce wiszą polskie flagi. Duży kościół, naprawdę jest duży kościół. No nie ukrywam, że proboszcz jeździ fajnym autkiem. Przynajmniej wtedy jeździł. Jest bardzo dużo kościołów, są jeszcze meczety. Może zjadę te meczety jeszcze też, jak się znajdzie chwila czasu. Są jeszcze meczety. Kościoły są różnych wyznań, różnych odłamów. Ja powiem szczerze, że tak nie za bardzo też tam łapię, jakie to dokładnie są. Natomiast dużo jest bardzo kościołów w takich mniejszych, zupełnie mniejszych budynkach. Bardzo dużo. Nawet byście tam nie trafili, bo to tak wyglądają jakby gdzieś w takim budynku jak fabryczny, niefabryczny, na drugim piętrze, na trzecim piętrze, takie mniejsze. I słuchajcie, to normalnie funkcjonuje. Duże kościoły są chronione, duże kościoły mają obstawę, ale tak jak i przedszkola mają obstawę w Chinach i szkoły mają obstawę w Chinach. To nie oznacza, że obstawa jest dlatego, żeby, nie wiem co, nie wpuszczać niektórych dzieci do szkoły. Tak samo jest z kościołami. No to myślę, że już teraz to końcówka była. Ja się zwijam do domu, mam kawałek drogi, jestem na Bałanie. Mam jakieś 1,5 godziny drogi.
Godzina 20, nawet po 20 ludzie zaczynają dopiero wychodzić do parku. Ja idę poszukać toalety, ale tak Wam pokażę, jak to się tutaj jak ludzie odpoczywają wieczorami, biegają. Przychodziłem tutaj do tego parku dosyć często, ale to jak mieszkałem, mówię, niedaleko stąd. Mieliśmy tutaj fabrykę akurat. Powiem Wam, że zabłądziłem, powiem Wam szczerze, zabłądziłem. Gdyby nie nawigacja, bym tutaj nie trafił. Po prostu nie trafiłbym. Się tak wszystko zmieniło. Myśmy się stąd wyprowadzili jakieś 6 lat temu. Więcej jak 6, czekajcie, bo to przecież 3 lata plus, no 6 lat. Po prostu masakrycznie się pozmieniało. Tyle nowych budynków, tyle wszystkiego nowego, że po prostu zupełnie nie poznawałem, gdzie ja jestem. Ja do tego kościoła to dojechałem zupełnie z głównej prawie ulicy, a on był naprawdę taką boczną uliczką się jechało. Także zmieniło się bardzo mocno. Idę powoli. Znaczy toaleta jest tam z tyłu akurat, tam gdzie się świeci na jasno, ale jeszcze Wam chciałem pokazać, jak tutaj korty tenisowe są. W badmintona grają, w tenisa. Gorąco było dzisiaj, bardzo gorąco. Zrobiłem kawał kilometrów. Zwiedziłem tyle, co zwiedziłem. No, widzicie, ile tych punktów, jak ja to mówię, nabożeństw jest tutaj niedaleko w Shenzhen. No ale ja nie dałem rady. Czekajcie, tutaj grają w tenisa. No dużo nie zobaczycie, bo siatka przeszkadza. Piłek tu leży od groma. Naparzają. Fajnie, teraz jest fajnie. Ta gorączka spadła. A ja się powoli zbieram. Popatrzcie, jakie ładne, fajne drzewa. A ja się powoli zbieram do domu. Lecę na live'a, nie wiem, czy zdążę, chyba nie zdążę, więc chyba zrobię wejściówkę z trasy.